W dzisiejszym odcinku pomóżmy kapłanowi w potrzebie. Droga do kapłaństwa kobiet w Kościele katolickim otwarta. Bydgoski program na rzecz równouprawnienia zasłoną dla śmiertelnie niebezpiecznej ideologii. Jak modlitwa na różańcu ocaliła małą polską wieś przed opętanym Hitlerem. Serdecznie zapraszam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się Maciej Świerzyński i witam Was serdecznie na kanale Trudno być katolikiem. Nasza praca filmowa i publicystyczna jest finansowana przez Was na Patronite. Jeśli chcecie zostać naszym patronem, kliknijcie w link pod filmem. Otrzymane wsparcie daje nam, twórcom treści katolickich, niezależność. Niezależność w działaniu, ponieważ, jak sami wiecie, YouTube ogranicza nam monetyzację. Tradycyjnie proszę Was o zasubskrybowanie naszego kanału, kliknięcie kciuka w górę i w dzwoneczek oraz zostawienie komentarza pod filmem. Dzięki temu jesteście na bieżąco z materiałami, jakie umieszczamy na naszym kanale oraz pomagacie zwiększyć zasięgi naszych filmów. W najbliższym czasie, zgodnie z obietnicą, zostanie odprawiona msza święta w intencji darczyńców. Nasz pierwszy film dokumentalny Ukryty Skarb Kościoła ma obecnie prawie dwieście tysięcy wyświetleń i dziewięćdziesiąt osiem procent ocen pozytywnych. Zachęcam do oglądania i udostępniania swojej rodzinie i znajomym. Tyle słowem wstępu. Pamiętacie może o apelu, jaki pojawił się kilka miesięcy temu na naszym kanale w sprawie księdza prałata Romana Kneblewskiego? Prosiłem Was wtedy o wsparcie kapłana groszem po tym, jak ksiądz biskup Włodarczyk zakazał księdzu wypowiadania się w przestrzeni publicznej. Dla księdza prałata był to dotkliwy cios. Ciężko to zniósł. Z wielką radością i satysfakcją przygotowywał kolejne odcinki. Słuchało go wielu katolików z kraju i ze świata. Byli też tacy, którzy dzięki tym filmom nawracali się, odkrywając katolicyzm na nowo. Pięknie to mogło się rozwijać, ale przyszedł dzień, kiedy nastała cisza. Zabrakło kolejnego odcinka. Powodem ciszy nie było to, że księdzu się już nie chciało nagrywać, czy że zachorował. Nie. Nie, nie zobaczyliśmy księdza Kneblewskiego w kolejnym odcinku, ponieważ ksiądz arcybiskup Krzysztof Włodarczyk zakazał mu publicznych wystąpień. Mogę się tylko domyślać, jakie były prawdziwe powody decyzji, jaką podjął biskup miejsca ksiądz Krzysztof Włodarczyk. Treści przekazywane przez księdza Romana Kneblewskiego były na wskroś katolickie, bezkompromisowe i nie poddające się cenzurze. I to musiało niektórych zaboleć. Ksiądz arcybiskup Włodarczyk ma władzę, aby ten zakaz uchylić. Pomóżmy księdzu powrócić na ekrany. Napiszmy, zadzwońmy czy pójdźmy do biskupa Krzysztofa Włodarczyka z braterską prośbą o przywrócenie możliwości nadawania treści katolickich w internecie przez księdza Kneblewskiego. Pokażmy, że duch w nas nie zastygł, że zależy nam na prawdzie. Tutaj na ekranie podaję Wam namiary na Kurię Bydgoską.
Pod filmem link do kanału księdza Romana Kneblewskiego z instrukcją, jak można księdza finansowo wesprzeć. Metropolita łódzki ustanowił w sobotę siedemdziesięciu dwóch nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętej. Pierwszy raz w grupie tej znalazło się sześć sióstr zakonnych i trzy kobiety świeckie.
Jest to dla mnie wielki zaszczyt i wielki dar, że Jezus zechciał, żebym mogła e, uczestniczyć w takim Jego dawaniu się innym, ale też równocześnie jakoś blisko mi jest to e, świadectwo Marii Magdaleny, która potrzebowała Jezusa dotykać i ja jako Magdalena chyba odziedziczyłam to pragnienie.
Jezus zechciał, abym została nadzwyczajną szafarką Komunii Świętej. Zakładam, że pani Magda ma dobre intencje, ale zapytam, czy jak Pan Jezus zechce, aby pani została kapłanką, albo lepiej, jak to się dzisiaj mówi poprawnie, biskupką, to też pani pójdzie za tym głosem? No i jeszcze zapytam, skąd szanowna pani ma pewność, że to był głos Pana Jezusa, biorąc pod uwagę okoliczności, w jakich ten głos się pojawił. Nie wiem, czy pani wie, ale to, co pani mówi, nie zgadza się z wypo-, z wypowiedziami wielu świętych Kościoła. I tak na przykład wielki doktor Kościoła święty Tomasz z Akwinu podaje przynajmniej trzy powody, dla których udzielanie ciała pańskiego należy wyłącznie do kapłanów. Pierwszy powód. Tak jak Chrystus konsekrował swoje ciało podczas ostatniej wieczerzy, a następnie udzielił apostołom Komunii Świętej, tak też do posługi kapłana należy konsekrowanie, a następnie udzielanie komunii. Drugi powód. Kapłan jest pośrednikiem między Bogiem a ludźmi, zgodnie ze słowami listu do Hebrajczyków. I skoro składa on Bogu ofiarę ludu, tak też przekazuje ludowi dary przez Boga uświęcone. Trzeci powód. Cześć i szacunek wobec Najświętszego Sakramentu wymaga, by stykał się on tylko z tym, co poświęcone. Jak poświęcone są przedmioty i naczynia, z którymi styka się ciało i krew Chrystusa. Tak, jedynie poświęcone, czyli duchowo przemienione ręce mogą dotykać Najświętszego Sakramentu. Pani Magda i jej pozostałe nadzwyczajne szafarki Komunii Świętej nie mają poświęconych rąk.
The task to distribute his body Christ committed only to the apostles.
A więc dlaczego te panie dotykają ciało Pana Jezusa? Od początku Kościół nauczał, że nie wolno świeckim, a tym bardziej kobietom tego robić i nagle teologia Kościoła zmieniła się o sto osiemdziesiąt stopni? Powstaje pytanie, dlaczego tak się stało? Skupmy się teraz na wspólnocie, do której należy jedna z szafarek pani Magda, mówiąc:
Jestem członkiem wspólnoty Chemin Neuf, to jest katolicka wspólnota o powołaniu ekumenicznym.
moim zdaniem ten twór nawet nie stał koło katolicyzmu. Jest to kolejna obok neokatechumenatu droga protestancka, czyli z cechami religii żydowskiej. Ta nowa droga powstała we Francji w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku podczas, uwaga, modlitewnego spotkania odnowy w Duchu Świętym katolików i protestantów. Wspólnota określa się jako katolicka o powołaniu ekumenicznym. Skupia katolików, wiernych Kościoła prawosławnego, reformowanego i ewangelickiego. Brakuje jeszcze Żydów, muzułmanów i wyznawców Hare Krishna, wtedy będzie komplet.
Założona przez, uwaga, jezuitę Laurenta Fabra w efekcie przeżycia przez niego tak zwanego chrztu w Duchu Świętym. Co może z człowiekiem zrobić taki chrzest? Zerknijcie tutaj. To nie jest zabawa. Tego się, nie, tego się trzeba wystrzegać i trzymać z dala od takich ruchów swoje dzieci. Mówią nam, że świat się zmienia, a wraz z nim Kościół i jego nauka. A ja odpowiem cytatem z Pisma Świętego. Gdybyśmy nawet my lub anioł z nieba głosił wam Ewangelię różną od tej, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty. Te słowa są proste i zrozumiałe. Pewnych rzeczy nie wolno zmieniać i tyle. Wracając do tej nowej drogi, to wiecie, gdzie jest kaplica tego ruchu? Oczywiście w Łodzi, a więc można zaryzykować stwierdzeniem, że Łódź wiedzie prym w promowaniu współczesnej herezji w Polsce. Kiedyś w Łodzi mieszkało dużo tych, no, ajwaj, starszych braci w wierze. Czy to może mieć związek? Nie wiem, nie badałem tego. To mógłby być dobry temat na film. Zapytacie, a jak do tego doszło, że w dzisiejszym kościele można otrzymać Komunię Świętą od kobiety? Próżno szukać tu wzmianki, o tym wzmianki na Soborze Watykańskim drugim. Instytucję nadzwyczajnych szafarzy utworzono po Soborze Watykańskim drugim w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Decyzją papieża Pawła szóstego w ramach dokumentu Motu Proprio Ministeria Quadem jako instytucję wsparcia dla kapłanów, po którą sięgać miano, jak mówi sama nazwa, tylko w wyjątkowych sytuacjach, gdy sam ksiądz nie może tego zrobić. No skoro tak, to dlaczego ta pani udziela Komunii Świętej w sytuacji, kiedy nie ma takiej potrzeby? To miało miejsce dzień po tym, jak metropolita łódzki wyznaczył nadzwyczajnych szafarzy. Tam nie było sytuacji nadzwyczajnej, a jednak ta pani udzielała Komunii Świętej. Moim zdaniem ta pani po prostu nie mogła się doczekać, aby skorzystać z danego jej prawa. Ot takie ja chcę, mi się należy. Będzie fajnie i tak przyjemnie. Dramatu dodaje fakt, iż to było w trakcie pierwszej Komunii Świętej. To jest perfidne oswajanie dzieci z nadużyciem liturgicznym. Spójrzcie na tą dziewczynkę z tyłu, w tle. Jak już się napatrzy na tą szafarkę, to za jakiś czas ta mała dziewczynka stwierdzi: nie, udzielanie komunii przez kobietę to dyskryminacja. Kobieta powinna mieć prawo do bycia kapłanką. Boże, miej litość nad nami. Nieważne, że tym zachowaniem ta szafarka wywoła wzburze, wywołała już wzburzenie u niektórych wiernych, jak u pewnej pani, która do nas napisała, że ona i jej babcia do dzisiaj nie mogą spać spokojnie po tym, co zobaczyły. Nieważne, że dzieci oswoi z nadużyciem liturgicznym. Ważne, że postępowcy osiągną swój cel, rewolucyjny cel, a ta nadzwyczajna szafarka poczuje się dobrze. Rewolucja francuska w kościele nabiera tempa. Pani Magda i jej koleżanki, szafarki i władze kościelne biorą na siebie pełną za to odpowiedzialność przed Bogiem. Mówią, że w Stanach Zjednoczonych, Francji czy Niemczech od dawna jest taka praktyka, a papież to tylko zalegalizował.
Podobna sytuacja miała miejsce z rozdawaniem Komunii Świętej na rękę. Episkopat Holandii bez zgody papieża rozpoczął taką praktykę, aby przypodobać się protestantom w latach sześćdziesiątych. W rezultacie Paweł szósty uległ naciskowi i dopuścił taką możliwość tylko w wyjątkowych sytuacjach. Rezultat? To nadużycie, to nadużycie rozlało się po całym świecie. Plan wilków w owczych skórach zadziałał. Widzicie analogię? Pewne siły wrogie Kościołowi wprowadzają zmiany tylnymi drzwiami, testując reakcję wiernych. Jeśli nie ma sprzeciwu, to papież pod naciskiem lub z własnej woli to zatwierdza. Tak nie działa Duch Święty. Nie chcę przyjmować Komunii Świętej na rękę, nie chcę przyjmować ciała mojego Pana z rąk świeckiego, a tym bardziej kobiety. Bo nie tak nas nauczył Pan Jezus. I znowu powtórzę, gdybyśmy nawet my lub anioł z nieba głosił wam Ewangelię różną od tej, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty. Tak mówi Pismo Święte. W wieczerniku byli wyłącznie męż- mężczyźni. Koniec. Kropka. Komunię Świętą przyjmuję wyłącznie od kapłana, bo jest to zgodne z wielowiekową tradycją mojego świętego Kościoła. To działa na mój rozum i moje zmysły. Uświadamia mi, że mam do czynienia z czymś świętym. W praktyce w Polsce głównym powodem dopuszczenia nadzwyczajnych szafarzy do udzielania Komunii Świętej jest lenistwo szafarzy zwyczajnych. I na koniec, nawet jeśli nadzwyczajni szafarze byliby potrzebni, to czy brakuje w społeczeństwie mężczyzn? Dlaczego dopuszcza się kobiety? To jest przykład chorej ideologii równouprawnienia na siłę, która wdarła się również do Kościoła katolickiego.
We see an indication to this also in the scene of the multiplication of bread, which is a preparation of the Eucharist. There were five thousand people and only twelve apostles, and our Lord had not used lay ministers for five thousand people. And it was not a Eucharist, but bread.
Módlmy się o wcześniejszą emeryturę dla arcybiskupa Grzegorza Rysia, zanim do cna sprotestantyzuje święty Kościół w Polsce. A propos równego traktowania, chciałbym zwrócić uwagę na przepychany program działań na rzecz równego traktowania dla miasta Bydgoszczy. Program ten powstał w oparciu o wnioski z raportu badawczego pod tytułem Kierunki działań w zakresie polityki równego, równego traktowania dla miasta Bydgoszczy, realizowanego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przez doktor Annę Strzałkowską i doktor Martę Abramowicz. Panie żyją w związku jednopłciowym, a pani Marta uważa siebie za katoliczką i nazywa swój związek z panią Anną małżeństwem. To się nazywa oksymoron. Czy autorki, robiąc badania, będąc podstawą powyższego raportu, będą w swoich działaniach obiektywne? Nie bądźmy uprzedzeni, nie. Poczytajmy, co napisały. Na wstępie dokumentu dowiadujemy się, że program opiera się na wartościach wywiedzionych z praw człowieka. Ich podstawą jest niezbywalna godność osobowa jednostki, która nie może być zależna od żadnej cechy człowieka ani od jego postępowania. Ten fakt implikuje uniwersalność i egalitarność praw i wolności człowieka, ponieważ mogą korzystać z nich wszyscy, bez względu na wiek, płeć, stan zdrowia, orientację psychoseksualną. To ostatnie sformułowanie w praktyce oznacza, że w takich sytuacjach jak na załączonym filmie nie będzie nam wolno wyrazić oburzenia i bronić swoich praw do normalności, bo zostaniemy oskarżeni o dyskryminację.
Na Zachodzie ten debilizm posunął się już do tego stopnia, że nienormalni wyznaczają normalnym reguły życia społecznego. Pod tym wolnościowym hasłem, wolnościowym, kryje się również dwumetrowy, włochaty, ważący sto pięćdziesiąt kilogramów facet, który twierdzi, że ma święte prawo korzystać z toalety dziewczynek. Kto mi nie wierzy, niech zerknie na to, co się dzieje na Zachodzie, gdzie przerażeni rodzice są kompletnie bezsilni wobec natarczywej i chorej ideologii. Później w raporcie jest już niestety tylko gorzej. Zaczynając od wskazania, że ofiarami przemocy w domu są albo dzieci, albo kobiety, o mężczyznach cisza. Kończąc na seksualizacji nieletnich poprzez sprzecz-, sprzeczną z naturą i niemoralną edukację seksualną i promocji mordowania nienarodzonych dzieci. To wszystko w tym raporcie. To tyle z programu, na którego kształt miały wpływ dwie panie żyjące w związku jednopłciowym, z których jedna deklaruje się jako katoliczka. Normalne zakrzywienie rzeczywistości. Najgorsze jest to, że wielu ta schizofrenia moralna nie przeszkadza. Podsumowując w kilku słowach, jest to genderowy bełkot, który pod przykrywką ochrony słabszych chce przemodelować naturalny, czyli zdrowy porządek społeczny i zrobić nam wodę z mózgu. Zerknijcie sami na ten program, link w opisie. Nie dajmy sobie narzucić chorej ideologii.
Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie piątej minut czterdzieści oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji.
A teraz przenieśmy się do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, aby wysłuchać niesamowitą historię parafii nietkniętej przez wojnę. Trudno w to uwierzyć, ale na terenie jednej z mazowieckich parafii przez sześć lat niemieckiej okupacji nie pojawili się niemieccy żo- żołnierze. Co więcej, ani jeden z mieszkańców tej parafii nie zginął podczas wojny. Garnek to wieś położona w województwie mazowieckim, w powiecie sokołowskim, w gminie Ceranów. Miejscowość jest położona około siedemdziesiąt kilometrów od Warszawy. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku parafię Garnek zamieszkiwało blisko siedem tysięcy osób. W dniu niemieckiej inwazji na Polskę proboszcz tej parafii powiedział wiernym, że jedynym ratunkiem dla ojczyzny i dla mieszkańców okolicznych wiosek jest modlitwa. pierwszego września przypadał pierwszy piątek miesiąca, stąd wielu wiernych było wtedy w kościele i do nich ówczesny proboszcz skierował swoje słowa. Dziś Niemcy pod wodzą Hitlera zaatakowały Polskę. Hitler to człowiek opętany przez szatana. Hitler wyrządzi straszliwe zło Polsce i całej Europie. Zginą miliony ludzi. Europa ulegnie wielkiemu zniszczeniu. Czy jest jakiś ratunek? Czy możemy uniknąć śmierci, uratować nasze domy, gospodarstwa, zakłady pracy? Zapytał proboszcz. Tak, jest ratunek. Tym ratunkiem jest różaniec przed wystawionym w monstrancji Najświętszym Sakramentem. Od dzisiaj aż do końca wojny nie wiemy, ile będzie trwać ta wojna. Każdego dnia w naszym kościele będzie odmawiany różaniec. Różaniec przed wystawionym Najświętszym Sakramentem. Zapraszam wszystkich każdego dnia na to nabożeństwo. Wojna trwała sześć lat i dokładnie tyle w tym kościele codziennie odmawiany był przez wiernych różaniec.
Z czasem coraz więcej ludzi zaczęło przychodzić na nabożeństwo. Zawsze po mszy świętej proboszcz udzielał błogosławieństwa Najświętszym Sakramentem. Mieszkańcy, widząc, że z tych, którzy poszli na front, nikt nie zginął, a do ich parafii nie przychodzą Niemcy, zaczęli chętniej i liczniej chodzić, przychodzić do kościoła na nabożeństwo. Z parafii Garnek zostało zmobilizowanych wielu młodych mężczyzn do wojska jeszcze przed wrześniem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Nikt z nich nie zginął na froncie. Część z nich wróciła do domów po ustaniu walk, część dostała się do niewoli. Jedni, jedni byli w obozach niemieckich, inni w rosyjskich i wszyscy powrócili do swoich domów. Sam miałem prababcię, która mając w domu kapliczkę, małą kapliczkę, modliła się codziennie na różańcu o bezpieczny powrót swoich czterech synów do domu, w tym mojego dziadka. Wojna rozsiała ich po całym, po całej Europie. Ostatecznie wszyscy wrócili cali i zdrowi do domu. A więc nie pozostaje nam nic innego, jak modlić się na różańcu. Odprawiajmy, odprawiajmy nabożeństwo pięciu pierwszych sobót miesiąca. Przyjmujmy godnie Eucharystię i czytajmy katolickie książki. A wtedy wszystko będzie na swoim miejscu. Dla tych, którzy pragną przeżyć prawidłowo i po katolicku spowiedź świętą i przyjąć godnie komunię, polecam tą malutką, cieniutką książeczkę pod tytułem Przygotowanie do spowiedzi świętej księdza Bartynowskiego. A dla wątpiących mam jeszcze tutaj książkę Feliksa Kozela, Cozela, Bóg jest, rozumowe dowody na istnienie Boga. Świetne pozycje na początku drogi odkrywania katolicyzmu. Na nowo. Jeśli macie ciekawe informacje, z którymi chcielibyście się z tymi z nami podzielić, dajcie znać w komentarzu. Wspierajmy się nawzajem w tych czasach zamętu. Z Panem Bogiem. Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat.